Moi drodzy, totalna kompromitacja wicepremiera, szefa MON Władysława Kosiniaka-Kamysza. No posłuchajcie tego. Media poinformowały w czwartek, że latem ubiegłego roku w trakcie rozładunku pociągu wojskowego ze sprzętem wojskowym pod Szczecinem żołnierze nie wyładowali w całości transportu. W pociągu pozostawiono miny przeciwczołgowe, które ostatecznie miały odnaleźć się w magazynie firmy IKEA. <laughs> Pamiętacie, jak w tym Władysław Kosiniak-Kamysz, jak zrobili awanturę o to, że tam Błaszczak zgubił jakąś rakietę, która wleciała w głąb Polski rosyjską i nie mogli ją znaleźć przez kilka tygodni. Zgubili wagon min i wylądował on w IKEA i nie wiedzieli, co się z nim stało. Ale o tej sytuacji pewnie słyszeliście, ja bym wam chciał powiedzieć pewną moją opinię jeszcze na ten temat, bo cała ta sytuacja miała miejsce w czerwcu ubiegłego roku. Co się wydarzyło w czerwcu ubiegłego roku? Pamiętacie? Pamiętacie? Wtedy wyszła na jaw sprawa, że żołnierze Wojska Polskiego są ścigani przez żandarmerię wojskową i przez prokuraturę w związku z tym, że oddawali strzały na granicy polsko-białoruskiej. Wówczas mówiono o tym, że bardzo mocno obrywa za to właśnie szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz i że do tego ataku poniekąd przyczynił się premier Donald Tusk. Zobaczcie, że Tusk wtedy, jeżeli tak było, wyczuł doskonale moment. Kosiniak-Kamysz wiedział, że ma problem i może dojść do ogromnej kompromitacji z uwagi na sprawę tych min, bo to musiało do niego dotrzeć, nie wierzę, że nie. I do Tuska też to dotarło. I Tusk wiedział, że Kosiniak-Kamysz siedzi na beczce z prochu i zobaczcie, co zrobił. Zamiast spróbować go ochronić, to jeszcze dołożył mu wtedy tymi żołnierzami ściganymi przez żandarmerię wojskową. Oczywiście to jest moja hipoteza, to jest moja teza, ale jak dla mnie wtedy Tusk pierwszy raz mocno pokazał Kosiniakowi-Kamyszowi, gdzie jest jego miejsce, żeby nie wierzgał, że jest od niego zależny, że do niego dociera wszystko jako do premiera i ma nad nim przewagę i może z nim zrobić co chce. Bo mam wrażenie, że ta sytuacja wtedy w czerwcu wyglądała tak, że Kosiniak-Kamysz oberwał tymi minami wewnętrznie, wiedział, że musi to uciszyć, wiedział, że nie może to wyjść do mediów, bardzo wtedy osłabł, ale dostał inną sprawą od Tuska. Tusk mu kazał: Włodek, uważaj, bo takich spraw może być dużo. Jeżeli będziesz wierzgał wraz ze swoim PSL-em, to będziesz obrywał. Taka jest moja teza. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie.